Witam, dzień doberek! Witam wszystkich w środę na kanale Grubas 2017. Kontynuujemy edycję Co Grubas je na diecie. Czyli między innymi to, co jem, jak schudłem i jak należy się dobrze i zdrowo i mądrze odżywiać. Dzisiaj pokazuję, co biorę do samochodu, bo jestem przedstawicielem, więc wszystkie moje posiłki muszą być oparte na pudełeczkach. Jako śniadanie posiłek czysto węglowodanowy, owocki dość sporej ilości. Na dole jest jogurt naturalny, płatki owsiane górskie, otręby, no i owoce. W zasadzie co się nawinie, to wrzucone jest. Bo jest i truskawka, jest boróweczka, jest porzeczka, jest śliwka, jest kawałek morelli. Także naprawdę jabłko jest pod spodem, pełne dobroć. A tu mamy posiłek wybitnie tłuszczowy. Wczoraj już się chwaliłem zapiekaneczką z brokuła, która jest rewelacyjna. Będę Was próbował przekonać do brokuła, bo wiele osób boi się tego. Chcę odczarować tego nieszczęsnego brokuła, bo on jest naprawdę świetny. On jest naprawdę bardzo dobry, bardzo smaczny, można z nim wiele rzeczy zrobić. Najlepszym przykładem właśnie jest ta zapiekanka, która nie dosyć, że jest zdrowa, jest bardzo smaczna, jest bardzo prosta, szybka i tak naprawdę wszystkim smakuje. Do tego ogóreczek, żeby troszeczkę, że tak powiem, zadbać o makrosy. Już niedługo myślę, że około weekendu będzie wrzucony cały filmik, jak się robi taką zapiekankę i naprawdę polecam. Słuchajcie, jest petarda, jeżeli chodzi o smak. Moja sałatka bije rekordy popularności, bo już ponad milion wyświetleń jest, jeżeli chodzi o sałatkę właśnie z brokułem na kanale. Poszukajcie sobie, albo link gdzieś tam znajdziecie w opisie. I myślę, że ta zapiekanka będzie, że tak powiem, szła tą samą drogą, znoszącą, bo brokuł jest bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry. Na razie. Tymczasem życzę wszystkim miłej środy, bo dzisiaj środa, dzień środkowy tygodnia, a jutro się wydarzy coś fajnego. Na razie.